Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich, a nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znowu do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Oto słowo Pańskie. Jeśli mnie ktoś kocha, będzie zachowywał moją naukę. Jaki to musi być ważny temat dla Jezusa, skoro którąś niedzielę z rzędu słyszymy o przykazaniu miłości. Miłości nie ze świata, ale taką, którą mamy na krzyżu. To jest oczywiste, że jeżeli kogoś kochamy, to takiego człowieka się słucha. Co ma do powiedzenia o sobie, o tobie. Dlatego, że miłość zakłada poznanie. A wiemy, i to z doświadczenia, że wielu nie potrafi słuchać.
Bardzo często z tego biorą się kłótnie, spory w rodzinach, w małżeństwie. Ciągle coś gra, ciągle coś przeszkadza. Zobaczcie w marketach, w sklepach, w samochodzie, a nawet w domu. Nieraz od rana do wieczora telewizor. Kiedy kończę lekcję w szkole, kiedy wychodzę o tej piętnastej i widzę, jak uczniowie też wychodzą, pierwsze co robią ci starsi w siódmej, ósmej klasie, wkładają sobie do uszu słuchawki. A zresztą chyba sami mamy też takie doświadczenie, że nieraz chwytamy się na tym, że niby słuchasz, patrzysz na drugiego człowieka, ale myślami jesteś gdzie indziej. Zdarza się to. Łatwo jest powiedzieć kocham, o tym Chrystus przypomina dzisiaj, ale co dalej? Też nieraz pod nosem sobie mówisz, nie mów mi, że mnie kochasz, ale ty mi pokaż, że mnie kochasz. Tyle dobrych chęci. My wiemy, że codzienność nasza weryfikuje tą naszą miłość. Jak gdyby Ewangelia chciała dzisiaj zapytać mnie, jaka ona jest w twoim wydaniu. Czy są to nieraz puste słowa, albo może też takie ciągłe bieganie? No bo robię to wszystko dla mojej rodziny. Uciekam. Najwięcej miłości odnajdujemy w codziennym przebaczaniu sobie nawzajem. Siostry i bracie, Pan Jezus dzisiaj mówi, że miłość względem Niego polega na przestrzeganiu przykazań. No i głowa leci w dół. No bo kogo jak kogo, ale Jezusa nie oszukam. Ileż to razy sam chciałem decydować o tym, co jest dobre, a co złe. Ileż to razy pomyślałem sobie, że dekalog, który otrzymał Mojżesz, nie jest na te czasy. Ileż to razy człowiek chciałby zmienić chociażby przysięgę małżeńską, przyrzeczenia kapłańskie. Hmm. Mąż i żona żyją pod jednym dachem i cały świat, szczególnie z uwzględnieniem sąsiadek, zazdroszczą kobiecie wspaniałego męża. No bo troszczy się o dom, o rodzinę, dobrze zarabia, nie włóczy się po barach, chętnie zawozi dzieci na korepetycje, basen. Nawet nie trzeba przypominać mu o tym, żeby wyrzucić śmieci. A jak ma dobre dni, to pozmywa, czasem nawet poprasuje. W całym bloku mówią o nim złota rączka, bo naprawi cieknący kran, pomaluje mieszkanie, nawet położy panele. Wspaniały mężczyzna i nic dziwnego, że jest obiektem zazdrości. A jednak jest coś dziwnego. Kiedy wszystkie sąsiadki zazdroszczą, kobieta chodzi smutna, zagryza wargi, popłakuje po kątach i słychać plotki. Głupia, ślepa. Dlaczego nie docenia to, co ma?
Ani głupia, ani ślepa, bo ona wie dobrze, że mąż robi wiele dla dzieci, dla domu, ale jest pewna tajemnica. Serce jej męża nie należy do niej. Nie znika na noce. Obiecał jej to uroczyście, ale serce nie sługa. Nie należy do niej. I czy ona może cieszyć się przetkanym kranem, zlewem? Czy ona może cieszyć się pięknym budżetem małżeńskim, trzeźwością męża, kiedy doskonale wie, że jego serce nie należy do niej? O co mi chodzi? Czy Bóg może cieszyć się moimi mszami, modlitwami, procesjami, jeżeli moje serce tak naprawdę nie należy do Niego? Liturgia Słowa szóstej niedzieli wielkanocnej akcentuje, zapowiada Ducha Świętego. Z jednej strony w Ewangelii rodzi się smutek, bo Pan Jezus po raz drugi mówi, że, że musi odejść. Dopiero co przeżyli gehennę Wielkiego Piątku, a tu Pan Jezus mówi, za tydzień będziemy to świętować w niebo wstąpienie Pańskie. Znowu zostaną sierotami. Znowu trzeba będzie się na nowo pozbierać. Nie wiedzą, czy sobie poradzą w tym wszystkim. A Jezus mówi do nich, nie zostawię was. To jest ciekawe, że odchodzi, żeby poprzez Ducha Świętego być jeszcze bliżej. Zobacz, to było w pierwszym zdaniu w dzisiejszej Ewangelii, że Bóg chce uczynić z twojego serca mieszkanie. To się stanie na tej Eucharystii. W momencie komunii staniesz się etui, etui samego Boga. I pierwsze czytanie, które też mówi o działaniu Ducha Świętego. Widzimy pierwszy spór, bardzo poważny w Jerozolimie, który później w historii Kościoła nazwano Soborem Jerozolimskim. To nie jest idealna wspólnota. Oj, oni się potrafili kłócić. A o co się kłócą? Czy nowi chrześcijanie, czy nowe osoby, które przyjęły wiarę w Chrystusa, muszą też przyjąć cały spadek po Żydach, czyli tradycję Starego Testamentu, bo wiesz, tu nie chodzi o dziesięć przykazań, ale człowiek zawsze w życiu kombinuje i powstał komentarz do dziesięciu przykazań, Talmud, który w sobie zawiera sześćset trzynaście praw i nakazów. Pamiętasz tego młodego człowieka, który przyszedł do Jezusa i mówi: Panie, które jest najważniejsze z przykazań? Bo oni się sami w tym gubili. Jezus mówi, będziesz miłował. Które? No i przy tej kłótni usiedli, pomodlili się do Ducha Świętego. I jakie było zdanie? Duch Święty i my postanowiliśmy. Gdyby tak nieraz przed kłótnią, jak się zbiera w domu, jak cię nosi, tak właśnie pomodlić się do Ducha Świętego, żeby te słowa były odpowiednie, żeby nie zranić, żeby nie za daleko pójść tym wszystkim, żeby nie stracić sprzed oczu człowieka, w którym też mieszka Jezus. Oni mieli inne patrzenie. My też mamy inne patrzenie, mamy różne swoje filozofie, a jednak będzie budował Duch Święty w nich jedność. Duchu Święty, proszę Cię, wlej w moje serce pokój. Pan Jezus mówi dzisiaj bardzo mocne słowa. Niech się nie trwoży serce wasze. A ile tej trwogi, ile niepewności, ile takiego duchowego bólu, niezrozumienia, ile tych pytań. Duchu Święty, wołam o głęboki pokój dla ludzi, którzy są na tej liturgii. Amen.